Siemanko, widzowie, dzisiaj gram drugi raz w Brawl Stars. Sprawdzę, czy mam jakieś zaproszenia. No, widzę, że nikt mnie nie zaprosił, ale trudno się mówi. Mm. I dzisiaj dobijam sto pucharków na Lari Larwie. <clears throat> I czy ulepszyć Shelly? No chyba ulepszę. A i dzisiaj odblokuję też misję i w ogóle jakie mam misję. Czy starcie w trybie duo lub knockout. <clears throat> No to raczej wygramy trzy, <clears throat> trzy rundy w duo. <clears throat> Zapytajcie się, czemu gram drugi raz w duo, skoro... <clears throat> Znaczy, czemu gra, nagrałem drugi odcinek Brawl Stars, skoro dzisiaj miałem tak dużo nagrać, albo chwilę odpoczynku muszę. Pierwszy, skoro dzisiaj miałem nagrać tak dużo odcinków z pierwszych z różnych gier, no muszę chwilę odpocząć od tego nagrywania. Łatwy dzień nie będzie. Dobra, essa. Chodźmy. Umieram. Umarłem. Ale wielkie starcie jest. No i problem. Bo to się nie, to ja na razie gram z botami. A i tak tam średnio idzie. Więc no nie jest nieźle. Bo do stu pucharków na każdej postaci grasz z botami. To o co chodzi, star. Więc no długo jeszcze nie będę grał z botami. Ej, ty trochę ulepszacze dostanę. Czy bardziej ich będę ulepszał? Chyba nie. Ej, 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 wow, wow. Myślałem, że mam laka. Ja oczywiście wybiorę Daryla. Mam później nagrać ten odcinek. Pojawi się jeszcze jeden, jak odblokowuję Daryla chyba. Ja nim gram. <clears throat> Aha, nie no, super. Patrzcie, kogo mam w teamie. Super. Wow, wow.
A macie mojego brata. No jest. Dobra, gramy. Dzięki, El Primo. Widzę, że nie jakoś bardzo silny team. No i rozwaliliśmy ich. Nie! Essa. Ale ten, ale ten bot El Primo to on tak źle gra. No i już zaczynam grać, grać z graczami. Albo w sumie nie, bo ja miałem na nich tylko dobić sto. No i mam misje sezonowe. A ja mam trochę ulepszaczy.
This arm means harm.
No... To ja mam to zrobić. No to misji raczej nie będę robić. <laughs> Teraz na kim dobijam? Nie no, na Shelza. Może na czwartym może. Gramy. Na niej też, no raczej nie dobijemy stu pucharków, ale chociaż trochę. Tylko zapomniałam powiedzieć, oczywiście zostawcie subika i lajka. Nie wiem, czy mówię na początku. Gdybym nie użył ulta, to bym zginął.
Winning!
O, super, skrzynki no to zrobiłem jeszcze.
Dobra, mam ulta. Tylko sobie życie zregenerować. Tam jeszcze... Zedwa? Nawet nie zauważyłem. Czyli rzadki. No i są rzadki. Co mamy za darmo w sklepie? A, codzienny prezent. Ej, trochę tych punktów mocy jest. No gramy, no nie ma co. Mm. Lecimy po kolejne skrzynki. Szybko, szybko, Nita. Się boję, że ktoś tutaj zaraz będzie, nie? No i dupa. Essa. Nie wiem, co ta Nita robiła. Ile pucharków dostałem. No tak dalej pójdzie, to może jeszcze w tym odcinku na szerce sto. <clears throat> Może. No jeszcze na pewno z czterech gier zrobię. Odcinek bez nazwy. No to już gram z graczami? No bo nie moż, no bo by nie miał nazwy bez nazwy. <clears throat> No dawaj się zachowuj jak bot. Czekaj, czy teraz boty w Brawl Stars mają tak, takie nazwy jak gracze?
No i kolejna wygrana. Piąta ranga. Prawie trzysta pucharków. Wydarzenie specjalne odblokuję wtedy. Gramy.
Let's go get him.
Dobra, lecę już tą skrzynkę. Ty, tylko trzy drużyny pozostały. Kurde! Mm, no i problem jest. Mm. Okej, nawet nieźle. <clears throat> To się nazywa gra. <clears throat> No i mam wydarzenie specjalne. Dobra, chyba ostatnia runda wam powiem, bo ten film już trochę trwa. <clears throat> O kurczę. Spoko, że ja mu w ogóle nie pomagam, tylko a sobie wezmę skrzynkę. Essa. Dobra, taka akcja, że prawie zginąłem. Dwa razy, ale dobra, pokonaliśmy ich. O, kolejna skrzynka. Nie no, no, umieram.
No. Bez przesady, no działko mi prawie rozwaliło. Jak? <clears throat> Tak! No i tyle. <clears throat> A przynajmniej misję wykonaliśmy. <clears throat> O, Star Drop. No i kolejny rzadki. No i to było tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu subika oraz łapki w górę. Na razie.